Historia zatoczyła piękne koło i znów po dziesięciu latach we włoskiej Val di Fiemme na skoczni Predazzo Polak poleciał najdalej po złoty medal Mistrzostw Świata.
Dobry wieczór, Sylwia Dekiert. Zaczynamy wiadomości sportowe. Predazzo znowu nasze. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące trzeciego roku złoty medal Mistrzostw Świata zdobył Adam Małysz. Dokładnie dziesięć lat później mistrzem świata został Kamil Stoch. Dziś w Cavalese udekorowano naszego nowego mistrza. Łączymy się z Maciejem Kurzajewskim. Kamil Stoch to sportowiec o mocnej psychice, a jak poradził sobie z emocjami na podium Mistrzostw Świata?
Dobry wieczór. Duma i radość biły z twarzy Kamila Stocha stojącego na najwyższym stopniu podium. A czy uronił łzę? No to już pozostanie jego tajemnicą.
Representing Poland, Kamil Stoch.
Dla nas wszystkich nie jest tajemnicą, że wygrał wczoraj w bezapelacyjnym stylu. Był najlepszy w obu konkursowych seriach. W pierwszym skoku otarł się o perfekcję, za co przez jednego z sędziów Szwajcara został nagrodzony dwudziestką. Stoch od wczoraj jest trzecim obok Wojciecha Fortuny i Adama Małysza polskim mistrzem świata w skokach narciarskich, właścicielem szóstego polskiego złota w historii. O takim zwycięstwie jak to wczorajsze w Predazzo i o takim momencie chwały jak ten dzisiejszy w Cavalese marzył od dawna. A to najlepszy dowód.
Chciałbym zdobyć złoty medal. No jak na razie to ja mam jeszcze czas. No i może za jakieś pięć sześć lat wystartuję.
Trochę później, bo po trzynastu latach spełnia się jedno z wielkich dziecięcych marzeń.
Nie mogłem dobrze spać w nocy. Budziłem się często i obudziłem się nad ranem i już później nie, nie mogłem zasnąć. es em esów <laughs> trochę to jak na Boże Narodzenie, <laughs> albo trochę więcej.
Miałem okazję cieszyć się, jak Adam zdobywa mistrza świata. Teraz można powiedzieć, mój wychowanek też zdobywa to piękne uczucie.
Uczucie ogromne, ale też sława i obowiązki. Mistrz świata dziś nie skakał, jedynie trenował w hali.
Piękny moment, super chwila, ale to już przeszło do historii. W tej chwili już trzeba patrzeć do przodu i, i może cytując jednego z wizjonerów, tworzyć historię.
A tą historią może być pierwszy dla Polski medal drużyny. W jutrzejszym konkursie oprócz nowego króla Predazzo wystąpią Piotr Żyła, Dawid Kubacki i Maciej Kot.
No i pytanie, czy pokuszą się o miłą niespodziankę? Na pewno mogą być spokojni o doping polskich kibiców, od których jutro pewnie nie raz usłyszymy: tutaj lata nasz mistrz świata razem z drużyną.
Z Cavalese Maciej Kurzajewski, dziękuję bardzo. Z sukcesu Kamila Stocha cieszyła się Justyna Kowalczyk. Jej szansa na odśpiewanie Mazurka Dąbrowskiego jutro. W Val di Fiemme Polka pobiegnie na trzydzieści kilometrów techniką klasyczną.
Idź złoto do złota, chciałoby się powiedzieć po sukcesie Kamila Stocha.
Bardzo gratuluję. Fajnie, że Kamil pisze swoją historię. To jest niesamowite. No i mam nadzieję, że odwrócił nam kartę w końcu na tych mistrzostwach.
Pewne jest jedno, na razie odwróciła się pogoda. Stary, miękki i nieco brudnawy śnieg, do tego wysoka temperatura i słońce. W Val di Fiemme wreszcie wiosna. W Val di Fiemme wreszcie warunki dla Justyny Kowalczyk. Na treningu była już Justyna w wersji wiosennej, a sobotni maraton ma się kończyć w słońcu i dziesięciu stopniach na plusie. Fachowcy typują. Miejsce trzecie, zacznijmy od dołu podium.
Um, Johaug.
Miejsce drugie.
Bjoergen.
No i pierwsze.
Justyna.
Kowalczyk jest królową stylu klasycznego, ale Bjoergen robiła latem wszystko, by dorównać Polce. A jest jeszcze nieobliczalna Johaug, więc jeśli ma być medal, to trzeba go będzie wyrwać.
Srebro Justyny Kowalczyk na trzydzieści kilometrów. Tylko czy aż? Drużyna skoczków też na podium. Predazzo znów szczęśliwe. Dobry wieczór, Piotr Sobczyński, Wiadomości sportowe. Justyna Kowalczyk nie wróci z Val di Fiemme z pustymi rękami. Została wicemistrzynią świata na trzydzieści kilometrów stylem klasycznym. Przegrała tylko ze swą arcyrywalką Norweżką Marit Bjoergen. Radość czy niedosyt, co przeważało na mecie? To pytanie do Macieja Kurzajewskiego, który był na miejscu akcji.
Wygrała z Johaug, przegrała z Bjoergen. No to jest radość i niedosyt. Rzeczywiście tak, sama Justyna mówiła, że na tym królewskim dystansie trzydziestu kilometrów klasykiem w biegu ostatniej szansy mistrzostw pobiegnie po złoto. Cel zatem nie został osiągnięty, ale teraz pewnie z każdą kolejną upływającą godziną Polka coraz bardziej cieszy się ze zdobycia srebrnego medalu.
Bjoergen wyciągnęła wnioski z Vancouver. Taki sam finisz, ale zupełnie inny rezultat. Srebro Kowalczyk słodko-gorzkie.
Oddałabym królestwo za narty Norweżek dzisiaj, zdecydowanie. Ale bardzo się cieszę z rezultatu, bardzo się cieszę, że potrafiłam walczyć. Eee, no jasne, że jest niedosyt. Chciałam to wygrać, nie udało się.
Ale trener większe zastrzeżenia niż do nart miał do Justyny.
Straciła wszystkie siły na trzydziestu kilometrach, a trzeba było według naszych ustaleń miało jechać z tyłu, nie, wys-, nie, nie wychylać się do przodu. No i byłoby całkiem inaczej.
A więc były to mistrzostwa straconych szans, oby stały się mistrzostwami wyciągniętych wniosków.
Justyna Kowalczyk, Justyna Kowalczyk na mistrzowski rewanż z Norweżkami będzie musiała poczekać do Igrzysk w Soczi. Na razie z Doliny Płomieni wraca tylko z jednym srebrnym medalem.
Niesamowite emocje zafundowali nam skoczkowie. Dawid Kubacki, Maciej Kot, Piotr Żyła i Kamil Stoch zdobyli brązowy medal w konkursie drużynowym. Tu o niedosycie nie ma mowy.
Tak, to było fenomenalne, niesamowite popołudnie i wieczór na skoczni w Predazzo. Polacy konkurs drużynowy kończyli na czwartym miejscu, by kwadrans później dowiedzieć się, że mają brązowy medal w pełni zasłużony. A dlaczego? No proszę spojrzeć. Dlatego, że znakomicie skakał mistrz świata Kamil Stoch, sto trzydzieści cztery i sto trzydzieści metrów. I dziś indywidualnie był najlepszy. Nie zawiodła pozostała nasza trójka, Kot, Żyła i Kubacki. Kiedy przy ogromnym zamieszaniu na podium samotnie stali zwycięzcy Austriacy, drużyna Łukasza Kruczka dowiedziała się, że Andersowi Bardalowi w pierwszej serii błędnie dodano punkty za skok z belki obniżonej o dwa stopnie. Norwegowie spadli poza podium, a my awansowaliśmy na trzecie miejsce, tracąc do srebrnych Niemców tylko osiem dziesiątych punktu. To jest e, historyczny sukces polskiej drużyny. Pierwszy medal e, dla Polski w konkursie zespołowym, medal Mistrzostw Świata. Jest się z czego cieszyć.
Dziękujemy z Predazzo, Maciej Kurzajewski. Drużynowy sprint w kombinacji norweskiej wygrali Francuzi, którzy dzięki zwycięstwom w tej konkurencji są drudzy w klasyfikacji medalowej. Zdecydowanie prowadzi Norwegia, która dziś zdobyła dwa kolejne medale. Polska na siódmym miejscu ze złotem Kamila Stocha, srebrem Justyny Kowalczyk i brązem drużyny na dużej skoczni. Justyna Kowalczyk ze srebrnym, skoczkowie z brązowymi medalami. Złoto w maratonie dla Szwecji. Dobry wieczór, Piotr Sobczyński, Wiadomości sportowe. Bieg mężczyzn na pięćdziesiąt kilometrów techniką klasyczną zakończył narciarskie Mistrzostwa Świata w Val di Fiemme. Nasi zdobyli na nich trzy medale.
Koniec wieńczy dzieło. Johan Olsson w wielkim stylu zamknął Mistrzostwa Świata w Val di Fiemme. Uciekał przez czterdzieści kilometrów, a przez trzydzieści sam po upadku Dario Cologni. Szwedzkie złoto w maratonie, pierwsze na mistrzostwach, zepchnęło Polskę na ósme miejsce w klasyfikacji medalowej. Bezkonkurencyjni Norwegowie. Obok dwóch Norweżek stanęła wczoraj na podium Justyna Kowalczyk. Norwegów zepchnęli z niego za to polscy skoczkowie. W szalonych okolicznościach naszym bohaterem Thomas Morgenstern. To Austriak zauważył błąd w oficjalnych wynikach i powiadomił jury.
Polen sehr, sehr gerne mag.
Lubię Polskę, chętnie w niej bywam, lubię waszych chłopaków, ale tu przede wszystkim chodziło o fair play.
Äh, bin sehr gerne in Polen. Ich mag die, die, die Jungs nur für die Fairness.
Co wiemy po tych mistrzostwach? Wiemy, że polskie skoki dwa lata po odejściu Adama Małysza mają się świetnie. Natomiast polskie biegi na pożegnanie Justyny Kowalczyk gotowe absolutnie nie są. Z Val di Fiemme Sebastian Parfianowicz.